Witam na kanale Gazetki i Promocje, z tej strony Chimek. Witam Was serdecznie i mam dzisiaj dla Was coś, co na pewno Was zainteresuje. No bo patrzę sobie na tą nową gazetkę Biedronki, która wchodzi od poniedziałku i wiecie co? Tu kiełbaska w promocji, tam szynka, tu pasztet w świątecznym opakowaniu, a obok parówki w kształcie dinozaurów. No, żeby dzieci zjadły, bo jak jest w kształcie diplodoka, to automatycznie przestaje być mięsem z kurczaka, a staje się mięsem z epoki kredy. Ale ja już wiem, że to jest tylko ta nasza polska gra w zgadnij, ile wody zmieści się w szynce, zanim przestanie być szynką. Bo wiecie, producenci mają tę magiczną umiejętność. Biorą kawałek mięsa, dodają wody, potem trochę chemii, żeby ta woda nie uciekła i bach! Mamy produkt, który waży 2 razy więcej, ale jak go podsmażysz, to na patelni masz rosół. No i oczywiście jest to wszystko legalne, bo mamy etykietę. Etykieta to w teorii nasza tarcza obronna przed oszustwem. Tylko że jak się w nią wczytać, to człowiek ma wrażenie, że właśnie dostał zestaw do nauki alchemii. Czytam na przykład mięso wieprzowe 60%, woda 30%, stabilizator E450, E451, przeciwutleniacz E316, regulator kwasowości E262, aromat naturalny identyczny z naturalnym, zaraz, naturalny identyczny z naturalnym. I tu ja mam pytanie, to on jest naturalny czy identyczny? Bo to jaka tu jest różnica? To tak jakbym powiedział, że mam dziewczynę identyczną z moją dziewczyną. Niby fajnie, ale jak się moja dowie, to wcale fajnie nie będzie. Czasem natomiast w składzie widnieje coś wspaniale ogólnego, jak na przykład substancja zagęszczająca. Zagęszczająca co, proszę? Mleko, beton, sos po bigosie albo białko pochodzenia roślinnego. Z czego? Z fasoli, z pokrzywy, a może z tej trawy z boiska po niedzielnym meczu osiedlowej drużyny, bo przecież też jest roślinna. I jeszcze te dopiski. Produkt może zawierać śladowe ilości mleka, glutenu, orzechów, soi, selera, ryb i łososia z Alaski. No bo wiecie, w fabryce kiełbasy to się po prostu zdarza, że łosoś wpadnie do maszynki. O tak po prostu. Przechodzi sobie korytarzem i hop do maszynki. I w tym momencie rozumiem ludzi, którzy mówią: Chimek, zawsze trzeba czytać etykiety. No jasne, że trzeba, ale czy to wam się nigdy nie zdarzyło, że patrzycie na skład i czujecie się, jakbyście czytali kod źródłowy Matrixa?
Te same literki, te same cyferki, a człowiek i tak nie rozumie, co to znaczy. Ale są też produkty, które w ogóle nie mają etykiety. Zero, nul, ani składu, ani kodu kreskowego, ani nawet naklejki hit tygodnia. I to jest naprawdę podejrzane. No bo co to za produkt, który nic o sobie nie mówi? Spisek masonów? Tajny projekt NASA? Jedzenie przyszłości? Wziąłem taki produkt, obejrzałem z każdej strony i oceniłem. A to było, uwaga, jabłko. Tak, proszę Państwa, jabłko. Skład? Nie uwierzycie. 100% jabłka w jabłku. 0 stabilizatorów, 0 fosforanów, 0 aromatu. Nikt nie wymyślił zresztą aromatu polskiego sadu w sprayu. Jest nawet trochę brudne, a nie sterylne jak stół operacyjny. I teraz pytanie. Jakim cudem w epoce, gdzie nawet woda w butelce ma listę składników, jabłko wciąż ma czelność być jabłkiem? Czy jabłka mają swój związek zawodowy, który powiedział, nie będziemy nosić etykiet, bo to psuje nam wygląd? A tak serio. Zanim zaczniemy się zastanawiać, czy w szynce jest 65% mięsa, czy 45%, może czasem warto sięgnąć po coś, co ma w sobie 100%, ale siebie. Taką na przykład marchewkę, albo ogórka, albo pomidora, bo najlepsza etykieta to ta, której po prostu nie ma. No a teraz, jak już będziecie chrupać to jabłko i przeglądać nową gazetkę Biedronki, to kliknijcie subskrybuj i łapkę w górę, bo jak nie, to wam przyślę paczkę parówek z aromatem Gniew Chimka. A to, moi drodzy, jest smak, którego nawet Biedronka nie wrzuci do promocji.
Dolce vita, bella notte, il sole splende più forte. Amore mio, andiamo via, Ferrari, Gucci, magia. Viva Italia, la dolce vita, senti il ritmo, la musica invita. Prada, Vespa, cappuccino, con te la vita è un film divino. Lamborghini, vento in faccia, Romeo grida, sei la mia stella. Il gelato ha più sapore quando balli con il cuore. Viva Italia, la dolce vita, senti il ritmo, la musica invita. Prada, Vespa, cappuccino, con te La vita è un film divino. Mozzarella, pasta amore, Versace brilla nella notte. Sanremo canta, il cuore esplode, ogni passo è una canzone. Viva Italia, la dolce vita, senti il ritmo, la musica invita. Prada, Vespa, cappuccino, con te la vita è un film divino. Viva Italia, la dolce vita, senti il ritmo, la musica invita. Prada, Vespa, cappuccino, con te la vita è un film divino. Mozzarella, pasta amore, Versace brilla nella notte. Sanremo canta, il cuore esplode, ogni passo è una canzone. Viva Italia, la dolce vita, senti il ritmo, la musica invita. Prada, Vespa, cappuccino, con te la vita è un film divino. Viva Italia, la dolce vita, senti il ritmo, la musica invita. Prada, Vespa, cappuccino, con te la vita è un film divino.